Akustycznym duecie.
Poczekajcie. Niech tam.
Cześć, tu Kacha. Witam Was w ten przedwalentynkowy wieczór. Znajdujemy się w Bistro Manhattan, tuż przed koncertem. I specjalnie dla Was.
Zagrają dzisiaj koncert akustyczny Kamil Guła.
Bartosz Knapiński.
Chłopaki, mam do Was parę pytań.
Okej.
Może na początek, jak zaczęła się Wasza przygoda z muzyką?
No to już od maleńkiego.
<laughs> A może jakieś szczegóły?
Rodzina muzyczna. Dziadek, tata, pradziadek. Wszyscy grali na trąbce, na akordeonie, na gitarach. U Kamila chyba podobnie było.
U mnie identycznie, cała rodzina muzyczna, także byłoby wstydem nie zostać muzykiem.
Także mamy skrzywiony genotyp.
A może powiecie nam, na jakich instrumentach gracie, wokalista?
Gram na gitarze, troszeczkę na klawiszach i staram się śpiewać.
Mhm.
Ja jestem perkusistą zespołu.
A skąd pomysł na założenie zespołu?
A to taka niefrasobliwość z Emilem Mytychem. Jak to on wczoraj powiedział, jeden z głupszych naszych pomysłów, załóżmy zespół. No i udało się.
A powiedzcie, gdzie możemy was usłyszeć? No, oprócz tego, że jesteśmy tutaj dzisiaj, prawda?
Tak, dzisiaj taki mały odłam Simple Wine'owy. A tak można nas usłyszeć na YouTubie, tudzież na Facebooku. No i jak śledzimy jak można śledzić nasz profil i tam pojawiamy się tu i ówdzie w miastach ościennych, tutaj w Starachowicach i gdzieś dalej. Informacja jest zawsze podana o koncercie, o dacie.
Czyli normalnie na koncertach zawsze możemy was zobaczyć.
Jak najbardziej, koncertujemy.
Bardzo dziękuję wam za rozmowę. Oczywiście będziemy towarzyszyć wam <laughs> podczas grania, jeżeli się zgodzicie na pokazanie u nas w programie waszego koncertu.
Jasne.
Nie?
Dzisiaj będzie walentynkowo, trochę coverowo.
Więc bardzo wam serdecznie dziękuję. Bardzo wam serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
A was serdecznie zapraszam do obejrzenia i zapraszam was do nas na Facebooka i do subskrypcji naszego kanału na YouTube.
Lato było niby dzban, pełny aż po brzegi krasnych marzeń i co wieczór panny w tannach, pragnąc, by je chłopcy przytulili.
Pragnąc, by chłopcy przytulali. Burzą panny nocą skarb, a za oknem senny księżyc człapie, który chłopak ile wart, która najlepszego chłopca złapie, który chłopak ile wart, która najlepszego chłopca złapie. A ty patrzysz i nie widzisz, a mnie noc nie zsyła snu. Senny księżyc niebem idzie, a ja wciąż czekam. Świat się nagle zakolebie i zrozumiesz w takim dniu, że na ciebie właśnie czekam, czekam tu. A ty patrzysz i nie widzisz, a mnie noc nie zsyła snu. Senny księżyc niebem idzie, a ja wciąż czekam. A ty patrzysz i nie widzisz, a mnie noc nie zsyła snu. Senny księżyc niebem idzie, a ja wciąż czekam. Czekam tu, czekam tu. Z nim będziesz szczęśliwsza, dużo szczęśliwsza będziesz z nim. Ja cóż, włóczęga niespokojny duch, ze mną można tylko pójść na wrzosowisko i zapomnieć wszystko. Jaka epoka, jaki wiek, jaki rok, jaki miesiąc, Jaki dzień, jaka godzina kończy się, a jaka zaczyna. Nie myśl, że nie kocham lub że tylko trochę. Jak cię kocham, nie powiem, no bo nie wypowiem, tak ogromny wart, jeszcze więcej może. I dlatego właśnie żegnaj, zrozum dobrze, żegnaj. Z nim będziesz szczęśliwsza, dużo szczęśliwsza będziesz z nim. Ja cóż, włóczęga niespokojny duch, ze mną można tylko pójść na wrzosowisko i zapomnieć wszystko. Jaka epoka, jaki wiek, jaki rok, jaki miesiąc, jaki dzień. Jaka godzina kończy się, a jaka zaczyna. Z nim będziesz szczęśliwsza, dużo szczęśliwsza będziesz z nim. Ja cóż, włóczęga niespokojny duch, ze mną można tylko pójść na wrzosowisko i zapomnieć wszystko. Jaka epoka, jaki wiek, jaki rok, jaki miesiąc, jaki dzień. Jaka godzina kończy się, a jaka zaczyna. Ze mną można tylko w dali znikać cicho. Z nim będziesz szczęśliwsza, dużo szczęśliwsza będziesz z nim. Ja cóż, włóczęga niespokojny duch, ze mną można tylko pójść na wrzosowisko i zapomnieć wszystko. Jaka epoka, jaki wiek, jaki rok, jaki miesiąc, jaki dzień. Jaka godzina kończy się, a jaka zaczyna. Ze mną można tylko w dali znikać cicho.
Spoglądam wstecz i widzę tyle, tyle pustych godzin. Ogarnia mnie strach, ogarnia mnie strach, bo wiem, ile minęło, bo wiem, ile minęło, lecz nie wiem, nie wiem, nie wiem, ile zostało. A ja nie chciałbym tak po prostu, po prostu przeminąć. A ja nie chciałbym tak po prostu, po prostu przeminąć. A ja nie chciałbym tak po prostu, po prostu przeminąć. A ja nie chciałbym tak po prostu przeminąć. Wiele upłynęło dni, dni bez mojego udziału, więc czas już skończyć, czas już skończyć z oczekiwaniem na coś, co może nigdy nie przyjść, na coś, co może nigdy nie przyjść. A ja nie chciałbym tak po prostu, po prostu przeminąć. A ja nie chciałbym tak po prostu przeminąć. A ja nie chciałbym tak po prostu przeminąć. A ja nie chciałbym tak po prostu, po prostu przeminąć. Muszę ruszyć z miejsca, pójść na spotkanie własnego spełnienia. Muszę ruszyć z miejsca, pójść na spotkanie własnego spełnienia. O, a. Więc spleć palce z moimi palcami i chodź, prowadź i daj się prowadzić tam, gdzie czeka nas czas. Dobry czas tam, gdzie czeka nas czas. Dobry czas spełnienia. Dobry czas.
Więc spleć palce z moimi palcami i chodź, prowadź i daj się prowadzić tam, gdzie czeka nas czas, dobry czas spełnienia. O, zapomniałem nakręcić czas, zapomniałem rozpocząć nowy dzień. W zagubionej przestrzeni trwa. Cały świat płynie obok gdzieś, a może ja jestem opowieść zmęczonych ust. Znudziłem się Bogu w połowie, w połowie. Nie ma już nic, nie ma już nic, nie ma już nic. Po tamtej stronie nie ma już nic, nie ma już nic, nie ma już nic. Za ścianą powiek nie potrafię kończyć spraw, nie potrafię wypełnić własnych słów. Jutro zginie ostatni ślad. Zapomnisz, że byłem tu. A może ja, a może Znudziłem się boku w połowie, a może ja jestem opowieść. Nie ma już nic, nie ma już nic, nie ma już nic po tamtej stronie. Nie ma już nic, nie ma już nic, nie ma już nic za ścianą powiek. Nie ma już nic, nie ma już nic, nie ma już nic za ścianą powiek. Nie ma już nic, nie ma już nic, nie ma już nic po tamtej stronie. Ponieważ masz tak smutne oczy dziś, dla ciebie będę grał. Dzień zwyczajnie się potoczy, wylądujemy sam na sam.
Nigdy więcej nie oszukuj swoich marzeń, swoich łez. Bierz od życia to, co piękne, musi boleć, tak już jest. Nigdy więcej nie oszukuj swoich marzeń, swoich łez. Bierz od życia to, co piękne, musi boleć, przecież wiesz.